Goszczę dziś znanego i lubianego Emila z Tokio.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Widzimy się już nie po raz pierwszy, ale po raz pierwszy na Tajwanie. Generalnie, bo być może nie każdy o tym wie, obydwaj oprowadzamy turystów w Azji. Z tym, że Emil oczywiście po Japonii, z kolei ja po Tajwanie. Mamy wiele wspólnego z, z naszą pracą i de facto zawieramy taki dość mocny sojusz polski, <laughs> tajwańsko-japoński. Zatem zapraszamy do, do zwiedzania, najlepiej z nami i też tak porównajmy sobie, jakie są aspekty właśnie między Tajwanem a, a Japonią, które de facto bardzo fajnie jest zwiedzić razem, żeby mieć taki, taki przeskok.
Można zrobić kombo, tak.
Ja pamiętam, że kiedy byłem tutaj po raz pierwszy na Tajwanie, to tak no muszę się przyznać, że miałem lot przez Japonię powrotny i tak się właśnie na Japonię bardzo nastawiałem, że wreszcie, wreszcie zwiedzę Japonię, bo tam i anime, i gry, zawsze się tym interesowałem. A Tajwan był taki bardziej biznesowo, bo po to byłem tutaj wysłany. Przy czym potem miałem takie wrażenie, że jednak Tajwan tak bardzo oczarował, że, że Japonia jest super schludna, poukładana, jest taki, taki efekt wow, ale to Tajwan jest taką, jak powiedzmy sobie, bardziej taką Azją swojską, jeżeli tak się mogę, mogę wyrazić.
Tak, o właśnie, to jest dobre określenie. Tajwan jest bardziej azjatycki, że tak powiem. Japonia, ja bym powiedział, jest mocno już taka zwesternizowana. I ja to słyszę często od moich klientów, że oni przyjeżdżają do Japonii i to pierwsze wrażenie Tokio, no okej, jest, ten, jest, jest, jest dużo linii kolejowych i tak dalej, ale im się trochę, im przypomina to trochę jednak Europę, czy jest, nie wiem, Zachód, że nie jest taki azjatycki. Wiem, że to może dziwnie brzmieć, ale faktycznie Japonia jest mocno zwesternizowana. Nie czujesz od razu tego azjatyckiego klimatu, prawda?
Mhm.
A Tajwan przyjeżdżasz i od razu, o, jestem w Azji. No, czujesz po prostu, że jesteś w Azji.
Mhm.
Więc jest to mm, dobry kierunek właśnie, wydaje mi się, na pierwszą taką wizytę w Azji, bo Tajwan jest no, bezpieczny, jest dużo osób, co mówią po angielsku, więc to przyjazny ten Tajwan jest dla turystów, bo nie musisz gadać po chińsku i łatwo się odnaleźć samemu, prawda, tutaj i, i, i nikt cię nie oskamuje, bo jest bezpiecznie właśnie na Tajwanie, to mi się podoba, więc
Tak, to, to zdecydowanie. Nawet jak teraz siedzimy tu właśnie w tej kawiarence, było tak, że byłem zamówić tutaj herbaty. Zresztą przyszedłem w takich bardzo fikuśnych a, dzbanuszkach.
mhm.
To jest kocia wioska, więc wszystko jest e, z kocimi motywami. Ale też nasze plecaki, kamery zostały tutaj na stoliku, po czym poszliśmy do środka, żeby to zamówić. Oczywiście nikt się tym nie przejmuje, bo nikt tego nawet nie ruszy, nie tknie.
Tak, no prawie jak Japonii, bezpieczeństwo właśnie <laughs> takie, nie?
Stąd właśnie też często mówię, że to Tajwan jest taką jakby, tak porównuję, że jak Tokio jest takim miastem, no to Tajpej jest takie trochę jakby taką to powiedzieć, e, taki suburbs, prawda? Czyli taki jakby, e, o rzeczy, brakuje mi słowa.
<laughs> Przedmieścia Tokio?
Nie, nie, że przedmieścia, a prowincja, właśnie, że to jest taka trochę e, japońska prowincja.
<laughs> Prowincja. No trochę jest, to by powiedział, może to zabrzmieć nieodpowiednio dla kogoś, ale no jest to trochę taka prowincja, bo widać, że Tajwan jest trochę taki retro, powiem ci. Ale ja to lubię, mi to nie przeszkadza, że to wszystko jest stare tutaj. Ja lubię te stare uliczki, lubię te rozpadające się budynki tak wokół.
Mhm.
Ten Tajpej to też niektóre dzielnice, ja mieszkałem w takiej biednej dzielnicy Longshan, no to tam jest trochę syf.
Mhm.
I to wygląda wszystko jakby było sprzed pięćdziesięciu lat, ale ma to swój klimat, nie? Te, dla fotografów to jest rewelacja po prostu.
To się zgadza, że jest dużo, bardzo dużo kontrastów, gdzie możemy wejść w jakieś nowoczesne dzielnice, gdzie wszystko świeci, błyszczy się, widać, że to jest nowe, ale jest też mnóstwo takich, że właśnie, no, tak jakby tam się rozpada.
Tak, te kontrasty są spore. Tak.
Tam czas stanął w miejscu i czasami stanął w miejscu tak, tak ładnie, że jest takie zadbane i to, to rzeczywiście faktycznie fajnie wygląda, ale też są takie miejsca, które stanęły w miejscu, jak właśnie, jak mówisz, tam dzielnice jak Wanhua czy jak Zhonghe, gdzie są to dzielnice między innymi, e, które się transformują z dawnej dzielnicy przemysłowej, ale jednak jest tam wciąż takie bardzo retro, które utknęło i nikt tam za bardzo nie dba.
Tak. Tak. Tak, bo jak w Chinach się pojedzie do dużego miasta typu Szanghaj czy Pekin, no wszystko już jest nowe. Oni wszystko rozwalili i zbudowali na nowo. A tu to cały czas stoi. Prawda? Oczywiście chińska prowincja to inna sprawa, ale te duże miasta to są, wszystko świeci, prawda, te wieżowce i tak dalej.
Mhm.
To jest trochę sztuczne, a tu jest takie to prawdziwe bardziej, odczuwam, nie?
Zgadza się. I też właśnie ciekawe, że ten wątek wplata, że w Chinach tam wszystko było, tak jak mówisz, z ziemią zrównane. To jest też powód, dlaczego właśnie Tajwan wygląda jak wygląda, kiedy tutaj nie ma takich inwestycji przymusowych, że wchodzi rząd i mówi, ok, teraz to osiedle jest wycinane w pień i budujemy nowe budynki. Coraz częściej jest tak, że część budynków należy do na przykład banków bądź dużych konsorcjów i one oferują mieszkańcom tego budynku, że słuchajcie, wszyscy, jeśli się zgodzicie, to my to wyburzamy, budujemy tutaj budynek na przykład trzydziestopiętrowy, co nie jest rzadkością na, na Tajwanie, zamiast obecnie stojącego tam jakiegoś pięciopiętrowego jakiejś starej łupki.
Mhm. Wysokie są, no.
I oni mówią, że jeżeli po tym, po tej budowie już to będzie gotowe, to was zapraszamy, macie tutaj nowe mieszkania, ale się muszą wszyscy zgodzić. No i jest takich przypadków, że są takie oferty, no świetnie, ja sam w takim budynku mieszkam, gdyby mi tak zaoferowali, no to jak w dym w to idę.
Mhm.
Tylko że oczywiście zawsze będzie jakiś dziadek, co on powie, że a panie, ja tu już mieszkam czterdzieści lat, ja już tu, tu se dożyję do końca i te inwestycje są później blokowane. Także jest to też taki właśnie przykład, dlaczego Tajwan jest taki bardzo, bardzo retro.
No, zdecydowanie. Ale mi się to podoba, dlatego lubię tu przyjeżdżać.
Powiedz, jakbyś to przełożył między Japonią a, a Tajwanem? Jakie są wrażenia na takie, takie bardzo oryginalne dla Tajwanu, których się w Japonii nie uświadczy, a czego też z kolei ci na przykład bardzo z Japonii brakuje, czego na Tajwanie nie ma?
Mhm. Mm, Dla mnie Tajwan to jest takie połączenie, coś pomiędzy Japonią a Chinami. Bo to nie jest do końca Japonia i nie do końca Chiny.
Mhm.
I, i to jest taki idealny miks, można by powiedzieć. Bo w Japonii mi wielu rzeczy brakuje z Chin. Brakuje mi trochę spontaniczności, brakuje mi street foodów, brakuje mi tego jedzenia wszędzie, które jest. Ale w Japonii mi się podoba punktualność pociągów, porządek, bezpieczeństwo, zachowana taka harmonia. A tego w Chinach nie ma. I jest dosłownie walka o przeżycie czasami w różnych miejscach, co potrafi być męczące na dłuższą metę. Natomiast Tajwan to jest tak coś pomiędzy. Masz te aspekty chińskie, czyli właśnie trochę tego chaosu, takiego jeszcze fajnego, spontanicznego i street food, prawda, tą taką wolność gospodarczą wszędzie dookoła ciebie, ale też i kraj jest zorganizowany, bardzo dobre metro, kolej, wszystko jest po angielsku prawie, wszyscy mówią prawie po angielsku na Tajwanie i mm, jest to taki idealny miks właśnie pomiędzy. Przez jakiś moment nawet myślałem, kurczę, a może ten Tajwan na życie, nie? Bo no właśnie w Chinach to tak, no trochę zbyt hardkorowe były. Japonia czasami też mi się wydawała taka zbyt ułożona i można by powiedzieć nudna?
Mhm.
Nawet bym powiedział. Dziwnie to brzmi, ale czasami takie odnosi się, mam, odnoszę wrażenie też, bo no tak wszystko jest takie zbyt po prostu ułożone ładnie, nie?
Mhm.
Nie ma tej spontaniczności.
No, co, coś w tym jest, tym co mówisz, to się zgodzę, że właśnie Tajwan to jest taka chińska kultura z taką japońską grzecznością i uprzejmością i też z tą japońskim, japońskim bezpieczeństwem, że tu rzeczywiście jako turysta czujesz się kompletnie beztrosko, jeżeli chodzi o podróżowanie.
No.
Byliśmy już na jednym night markecie, było to Raohe. Film z tego wizytowania marketu i z tego, co tam jedliśmy, można zobaczyć u Emila na kanale Po Japonii. Linkuję do niego w opisie filmu. Ale do, do tej pory, Emil, powiedz mi, coś tak najbardziej smakowało, taki numer jeden w Tajwanie.
O kurczę. O, dużo tego <laughs> żeśmy jedli w trakcie tego tygodnia. Ze street foodu to bardzo mi smakowały te bułeczki właśnie z marketu Raohe, z pieprzem hujiaobing, tak?
A, czyli Hujiaobing.
Z mięskiem, były super. Mm, ojej, co jeszcze mi... A! Niu Rou Men, czyli zupa z makaronem i wołowiną.
Tak.
Ona była naprawdę rewelacyjna.
Hmm.
Ta wołowina była tak mocno ugotowana, bardzo mięciutka, rozpadała się od razu w ustach. Ten makaron był super. Rosołek taki. Ja nie jestem wielkim fanem japońskich ramenów, lubię, ale nie lubię tych bardzo tłustych ramenów. I taki Niu Rou Men właśnie mi bardziej pasował, bo to smakowało trochę jak nasz rosół, dużo składników, mięsa dużo i to było naprawdę dobre.
Hmm. Czy masz takie coś może, ze mnie się często śmieją tajwańscy znajomi, że ja jem po polsku. I ja się ich pytam, ale jak to po polsku? Mówię, no bo widzisz, jak na stole stoi kilka dań, to ty pierwsze zjesz zupę, potem zjesz jakieś tam inne danie, potem inne danko, a nie ma tak, że sobie wiesz, wezmę dziab tego, dziab tego, tu chapnę.
<laughs>
Też tak masz? Czy jednak już po tych latach w Japonii się tego oduczyłeś?
Nie, no, chyba nie, jednak jem wszystko po kolei, nie, nie patrzę aż tak bardzo na te zupy w ogóle.
Aha, czyli po polsku.
<laughs> Nawet tak, że ona daje. Aczkolwiek w Japonii dają zupę miso często do posiłku, nie? I tam popijasz trochę tej zupy, odkładasz, jesz coś dalej, potem wracasz znowu do zupy miso.
Prawda?
Mhm.
Więc no nie jest tak, że muszę najpierw wypić zupę miso, żeby potem kontynuować dalej obiad. Alkohol jest bardzo drogi, to widać różnicę od razu.
Alkohol jest drogi, tak.
Jak ja z Japonii przyjeżdżam, gdzie w Japonii alkohol jest prawie za darmo, <laughs> to tutaj jest bardzo drogi.
Sam przywoziłem z Tokio alkohol.
No, jest drogo, jeśli chodzi o alkohol. Street food jest bardzo tani, tańszy niż w Japonii. Jedzenie w restauracjach niektórych też potrafi być droższe niż w Japonii momentami. Mm, transport na Tajwanie jest jak za darmo prawie, jest bardzo tani. Więc to się tak trochę wyrównuje, Japonia i Tajwan, bo pewne rzeczy są właśnie tańsze, droższe i myślę, że cenowo się wyrównuje. Natomiast niektórzy mają chyba wrażenie, taki wizerunek Tajwanu, że to jest taka tania Azja, a <laughs> jak Tajlandia czy Wietnam, i chyba mogą się mocno zdziwić, że tutaj wcale nie jest tak tanio, jak tam w tej Azji Południowo-Wschodniej.
Mm.
No są ceny właśnie porównywalne trochę do Japonii.
Tak, tak, z tym się zgodzę, że jest faktycznie cenowo podobnie, bynajmniej z mojej wizyty w Tokio dwukrotnej już, że właśnie jedzenie jest na podobnym poziomie cenowym, hotele też, transport myślę, że jest bardziej skomplikowany w Japonii niż na Tajwanie.
No.
Tutaj jednak jedna karta na wszystko i wszystko jest po angielsku, co jest, co jest komfortowe. Ale coś, co mnie ciekawi, bo e, turystyka to jest jedna sprawa, ale druga, no mieszkanie jednak, bycie takim lokalsem już, prawda, czy, czy w Japonii, czy na Tajwanie. E, powiedz mi, czego ci tak najbardziej brakuje z Polski, mieszkając w Japonii? E, bo ja powiem ci, że bardzo brakuje smaku słonego, smaku prawdziwie kwaśnego, bo słodko-kwaśny jest, ale takiego prawdziwie kwaśnego nie ma.
Mhm.
No i zimy. Zimy nie ma śnieżnej, <laughs> więc to jest coś, z czym też się nie mogę pogodzić.
Znaczy tak, ja za zimą aż tak bardzo nie przepadam, więc mi na przykład to życie w Tokio się podoba, bo tam śniegu nie ma praktycznie, a jak chcę śnieg, to jadę do Nagano w góry i mam śnieg. Natomiast w Tokio praktycznie nie ma, więc normalnie można <laughs> funkcjonować, tylko w domach jest zimno. Tutaj pewnie też jest zimno w domach, bo nie ma ogrzewania centralnego.
Zgadza się, jest tak jak na zewnątrz właściwie.
Tak. Natomiast w Japonii mi jedynie brakuje dobrego chleba i jogurtów i jakichś białych serów, twarożka, czegoś takiego, co bardzo lubię. Dobry chleb jest drogi po prostu w Japonii. Da się kupić, ale trzeba mieć dobrą piekarnię w okolicy i jest drogo. Więc ja jem dobry chleb raz na dwa tygodnie i to jest święto prawie, nie?
To faktycznie, faktycznie tutaj też jest ciężko o niesłodki chleb przede wszystkim.
Tego mi brakuje. Tak, wszystko jest słodkie w Japonii. Wszystkie chlebki są słodkie.
Gdybyś mógł zabrać jedną rzecz z Tajwanu do Japonii, co by to było?
No myślę, że street food. Naprawdę jedzenie na Tajwanie to jest petarda. Przede wszystkim mi się podoba to, że ono jest wszędzie. Jest dużo małych straganików, małych sklepików, restauracji, kawiarenek i duża różnorodność tego jedzenia. W Japonii street food praktycznie nie istnieje tak naprawdę, bo um, Nie ma po prostu takich straganów na ulicy, że sprzedają wszędzie jakieś kiełbaski, jakieś, prawda, mięsko smażone czy coś takiego. Tego nie ma. Po prostu to już dawno zniknęło i nie istnieje praktycznie, z wyjątkiem kilku może miejsc. Są oczywiście targowiska jak Ameyoko-cho w Ueno, czy jakieś tam takie turystyczne miejsca, gdzie masz sklepiki, które sprzedają jedzenie takie na wynos, czy jakieś szaszłyczki czy coś. Ale to nie jest do końca street food, tak? No bo to nie są te budy, <laughs> tak jak tutaj masz ten wielki market, gdzie jest pełno żarcia. I tego mi strasznie brakuje. No oczywiście są matsuri, festiwale w Japonii. I wtedy jest street food, bo są te jarmarki, są wystawione namioty i oni tam robią jedzonko. Ale to jest tylko czasowe na festiwal, jeden, dwa dni na danym miejscu. I bardzo powtarzalne jest to jedzenie. Jest zawsze to samo. Jest takoyaki, yakisoba, e, okonomiyaki, jakieś tam szaszłyczki. I ta różnorodność tego jedzenia jest bardzo, że tak powiedzieć, uboga już po jakimś czasie. Nie ma aż tylu różnych rzeczy. I drogie to jest de facto na tych festiwalach, bo to kosztuje tam pięćset, sześćset, siedemset jenów za cokolwiek i tym się nie najesz.
Hmm.
A tutaj jak byliśmy na tym markecie, to za te porcje można było się, na, które tam oferowali, można było się naprawdę najeść i to nie było aż takie drogie. A jak było coś droższego, to naprawdę ładowali tyle tego żarcia, <laughs> że no nie dało się tego samemu dojeść już po prostu. Więc naprawdę bym chciał street food w Japonii, żeby tego było więcej.
Mhm. Czyli, że podzielasz taką opinię popularną, że Tajwan jest takim kierunkiem właśnie jedzeniowym, żeby skosztować kuchni zarówno nie tylko tajwańskiej, ale też z całej Azji.
Tak, kulinarny kierunek bym zdecydowanie tutaj powiedział. Jest to duża atrakcja właśnie jedzenie, <laughs> degustowanie, próbowanie różnych rzeczy, czasami też dziwnych i ekstremalnych.
Dobrze, zatem dziękuję Wam serdecznie za uwagę w imieniu moim oraz Emila z kanału, przypomnę jeszcze, chociaż pewnie każdy wie, że to Aiko i Emil, a także kanał alternatywny po Japonii, również na YouTubie.
Dziękuję za zaproszenie.
Zapraszamy Was na zwiedzanie zarówno Tajwanu, jak i Japonii i do zobaczenia online.
Przyjeżdżajcie, trzymajcie się, cześć.
Dobra, to to by było.